Na pierwszej gali boksu zorganizowanej przez Mikołaja Brzezińskiego i Jarka Kiełbasę. A poprowadzą ją dla Państwa Agnieszka Schreiber
I Kamil Nowak. Drodzy Państwo, wydarzenie to swoim honorowym patronatem objął burmistrz Tucholi, pan Tadeusz Kowalski.
Króciutko, drodzy Państwo. Kilka miesięcy temu Mikołaj Brzeziński, Jarek Kiełbasa, dwóch młodych, przystojnych, poukładanych facetów zapukało do mojego gabinetu z pomysłem, żeby coś w tej Tucholi, takiego tucholskiego, myślę o boksie, zrobić. Jak Państwo niektórzy pamiętają, w Tucholi i w tej hali miały miejsce gale boksu, ale takiej organizowanej przez Tucholan nie mieliśmy nigdy. Już pierwsze wrażenie moje po wizycie tych dwóch, powiem kolokwialnie, gości, było takie, że można tym młodym ludziom zaufać. Przygotowani do rozmowy, porządnie wyglądający, z fajnym pomysłem. Umówiliśmy się na kolejne spotkanie. Oczywiście nim do kolejnego spotkania doszło, przekazałem ich w ręce mojej szanownej koleżanki z pracy Agnieszki, która zajmuje się promocją.
No i tak wykluł się pomysł zorganizowania gali w Tucholi przez owych panów. Już w tej chwili celujące. Mam nadzieję, że będzie tak do końca gali i mam nadzieję, że dzisiejsza gala będzie zaczątkiem czegoś większego, innego projektu w Tucholi, być może sekcji bokserskiej w naszym klubie. Także drodzy Państwo, na dzisiejszy wieczór życzę Wam wszystkiego dobrego, wspaniałej fair play, walk, wspaniałej zabawy i bardzo Państwa proszę teraz naprawdę o takie ogromne brawa dla tych dwóch panów, Mikołaja i Jarka. Brawo! Dziękuję bardzo.
Poproszę teraz o zabranie głosu przez rodziców Wiktorka, pani Ado. Kilka słów.
Powiedział pan burmistrz, jeśli chodzi o organizację. Dziękujemy Mikołajowi przede wszystkim, Jarkowi, bo to w sumie wasza zasługa i to wasz pomysł, żeby wspomóc Wiktora i w ogóle zorganizować tak ogromne przedsięwzięcie. O, prawda, Wiktor kiwnął, także prawda, potwierdza. Jeszcze raz serdecznie wszystkim dziękujemy za przybycie, bardzo dziękujemy sponsorom. Jesteśmy pełni podziwu jeszcze raz dla organizatorów, bo naprawdę jak się skupiliśmy na tym i dowiedzieliśmy się, co tak naprawdę chłopacy musieli zrobić i jak bardzo się przygotować do tego wszystkiego, to